Witajcie kochani bardzo serdecznie, mam nadzieję, że wasz dzień udał się i nie będziecie narzekali i poświęcicie parę minutek na ten odcinek, aby go zobaczyć, bo jest dość oryginalny, no ale mniejsza o to. Na początku chciałbym wam parę ogłoszeń parafialnych zaprezentować. <laughs> Parę, no jedno. Chciałbym wam bardzo podziękować za subskrypcję. Jest was już dwanaście osób
Brawo.
i myślę, że nie zrobiliście tego jakoś tam pod namową wielką swoich znajomych, czy moją. No faktycznie podsyłałem parę linków do bodajże jednego portala, tak, jednego portala i nie mam zamiaru powiedzieć jakiego, bo to by była reklama, a mi za to nie płacą. No dobra, to raz. Dwa, dziękuję za wyświetlenia, tak, czterysta już jest ponad, a więc jest wszystko ok. Zachęciłem was. Mam nadzieję, że zaciekawiłem tą kryptozoologią, która jest naprawdę ciekawą nauką. No i dobra, to by było tyle, mało, także wstęp już mamy za sobą, więc przejdźmy do prezentacji kryptydy. Dość dziwnej, można by rzec legendarnej, jakim, jaką jest. I tutaj kurwa mam problem. Nazwa jest strasznie długa i trudna w wymowie, więc pewnie będzie e, napis u góry. Mm, Kryptydą tą jest Chickcharnies. Tak. I tu nie ma nic wspólnego z kurami. A czym jest ta istota? No, stwory te zamieszkują wyspę Andros na Bahamach. Od tego zacznijmy. Wyglądają dość dziwnie, mają czerwone oczy oraz trzy palce u rąk i nóg, żeby się zaczepiać o drzewa, bo tam prowadzą swoje życie seksualne i odchodowe i intymne i w ogóle jak się tylko da. Stwory są bardzo małe i przypominają elfy lub też właśnie skrzaty owłosione, bo się nie golą, są na tyle zjebane, że no po prostu nie ma co tego komentować. Każdy normalny człowiek kształtny się golił.
You were warmed. Once I'm transformed, once I'm reborn.
Nie, dobra, nie słuchajcie mnie. To, co powiedziałem teraz, jest strasznie głupie.
Tam. Jak nazywa się odtwórca drugiej głównej roli w firmie, w filmie Baby są jakieś inne? Nie ma go dzisiaj z nami, choć miał być, bo gra Lecha Wałęsę właśnie. Kto to taki?
Chętnie bym odpowiedziała na to pytanie, ale wydaje mi się, że czas antenowy już jest zbytnio ograniczony.
Ha, ha, ha! Dziękuję ci bardzo!
Ale co jest takiego niezwykłego w tym, w tej istocie?
Zamieszkują drzewa pini, po pierwsze, nie, to nie jest niezwykła jakaś rzecz, zamieszkują po prostu drzewa pini, a właściwie konary, łączą się w pary, no, czyli normalni ludzie, nie? Zaczynają swoją cywilizację od drzewa. No ale dobra, miejscowa ludność na Bahamach twierdzi, że wpływają one na życie człowieka, przynosząc, przynosząc mu szczęście bądź nieszczęście i nie należy ich pod żadnym pozorem naruszać ich życia. Osoba, która niechcący zakłóci lub chcący ich spokój, no to jednak zostanie ukarana za to. I właśnie taką karę spotkała młoda Marta, która była córką farmera z wyspy Owej. <laughs> Trzeba, no, no... Dobra, jaka to była historia? No dość proste. Stare czasy, żniwa, rodzice zbierali się w takie kupy, no i chcieli, aby im pomogły dzieci. No i niektóre chciały, niektóre nie. Do właśnie takich, które były niechętne pomagać swoim rodzicom, należała Marta, która wolała się bawić cudzym kosztem. No i poszła sobie właśnie pod jedno drzewo i się chichrała i mówiła: ha, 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 jaka ja jestem malutka, taka bezbronna, no co ja kurde będę robić? Ja nie mogę pracować w tym polu, moje rąsie się poniszczą, albo moja buźka, cera mi się źle opali. No i tak pieprzyła, pieprzyła, śmiała się strasznie. Wszyscy to słyszeli. No i nagle ojciec się skumał, że jej nie ma na polu i mu nie poprawia, poprawia <laughs> i nie pomaga. No to poszedł w kierunku tego właśnie drzewa pini. No i mówił: co ty dziecko robisz? Jak śmiesz mi nie pomagać, wezmę pasa i wpierdolę. A on mówi: nie, tato, zrobię ci loda. On: o, ale lodów jeszcze nikt nie wymyślił, no to musimy jakoś inaczej rozwiązać tą sprawę. Co ty tu robisz, dziecko? On mówi: no wiesz, bo taki mały skrzacik to był sobie latał, ja sobie się z nim bawiłam, pokazał takie fajne rzeczy. I no, no, no. I tutaj ojciec się zdenerwował i nie pozwolił dokończyć tego zdania, tylko zabronił właśnie jej przesiadywać pod, pod pniami tego drzewa, ale ona nie usłuchała go, miała go w dupie generalnie. No i wieczorem zbierający się do domów rolnicy usłyszeli nagle jej płacz, no i okazało się, że miała złamane kolano. Najwidoczniej seks w niewygodnej pozycji powoduje jakieś zmiany, jakieś połamania kręgosłupa, kości i tak dalej. No ale dziecko tego nie wie, nie? No, ale co tu powiedzieć, jeśli właśnie tutaj jest jednak jeszcze inna historia, nie ma podanej osoby, która ją przeżyła, ale ludność opowiada ją jakoby pewna osoba, która yy, była jakby to powiedzieć, honorowa w stosunku tej istoty, została za to wynagrodzona. Posiadała szczęście już do końca życia. A więc czy legenda ta ma sens? No nie wiem, zadecydujcie sami. Ja nie będę, znaczy już powiedziałem swoje zdanie, no bo według mnie to jest tylko legenda. Coś takiego nie ma prawa istnieć. Yy, przynajmniej nie takie. No. Ja uważam, że historia o tym stworzeniu miała tylko na celu zachęcić lub też mm, zabronić dzieciom coś robić. No to jest idealna kara. Dziewczynka, która poszła pod pień, złamała sobie nogę, no faktycznie mogła źle stanąć albo coś, ale jakoś tam, no myślę, że ta istota nie istnieje po prostu, no. To jest tylko takie, jak wróżka zębuszka dla małych dzieci. Dasz ząbka, to dostaniesz złotówkę, a tak naprawdę tylko rodzic ci weźmie tego ząbka, wsadzi złotówkę, żebyś sobie kupiła jakiegoś tam lizaczka czy coś. Tak samo ta legenda chyba działała na dzieci żyjące w tamtych czasach. W dzisiejszych, w dzisiejszych czasach, znowu powtórzę to słowo, w dzisiejszych dniach no nie ma jakoś tam wzmianki o tej kryptydzie. Jeśli jakieś tam informacje znajdę, no to na pewno umieszczę je w jakimś tam odcinku, który będzie dopełnieniem do tych pozostałych. No ale co? To by było na tyle, jeśli chodzi o to coś. Tak, to coś. Bardzo jeszcze raz dziękuję za subskrypcję i wszystko, co mogliście dać z siebie, to mnie bardzo motywuje do pracy. Dzięki i trzymajcie się, na razie.